Twierdzenie Poissona i Laplace'a. I zanim, proszę Państwa, przystąpimy do omówienia twierdzenia Poissona i Laplace'a, pojęcie gradientu, czyli zależność między, związek między potencjałem i natężeniem pola. Związek pomiędzy potencjałem i natężeniem pola elektrycznego. Wiemy, literka E to jest natężenie pola elektrycznego. Zróbmy, proszę Państwa, taki eksperyment, mianowicie mamy dwie powierzchnie ekwipotencjalne, czyli to są powierzchnie ekwipotencjalne, to znaczy potencjał, to znaczy takie powierzchnie, na których panuje ten sam potencjał w każdym punkcie tej powierzchni. I niech to będzie powierzchnia o potencjale phi, natomiast to phi minus delta phi, czyli nieznacznie mniejsze. No wiemy z poprzednich wykładów, że linie sił pola elektrycznego zawsze biegną od punktów o wyższym potencjale do punktów o niższym potencjale. Może zaznaczmy to linią czerwoną, czyli to są linie sił pola elektrycznego. No i wiemy, że jeszcze linie sił pola elektrycznego zawsze są prostopadłe do powierzchni ekwipotencjalnej. Czyli to są linie sił pola elektrycznego. I teraz, proszę Państwa, porównamy pracę sił pola elektrycznego z pracą sił zewnętrznych, które wykonają pewną pracę do zgromadzenia energii potencjalnej niezbędnej do wykonania pracy przez pole elektryczne. No więc najpierw, żeby wykonać pracę Żeby pole elektryczne mogło wykonać pracę, musimy, proszę Państwa, siłami zewnętrznymi przesunąć ładunek Q0 z powierzchni o niższym potencjale do powierzchni o wyższym potencjale. No i to jest na drodze delta L. Wiemy, że praca sił zewnętrznych jest równa, siła razy przesunięcie delta L. Z kolei siła, jeżeli ruch jest jednostajny i wzdłuż linii sił pola, może być zapisana że przede wszystkim, że siła zewnętrzna jest równa wtedy minus sile kulombowskiej. Można to napisać tutaj nawet wektorami. No i proszę Państwa, natomiast siła kulombowska, no to jest wiadomo Q0 razy E, czyli Q0 razy wartość natężenia pola elektrycznego. Podstawimy teraz te dwie wielkości, otrzymujemy minus, który się wziął z tego, że siła kulombowska jest przeciwnie zwrócona do siły zewnętrznej, tutaj Z brakuje. Mamy minus Q0 razy E i razy delta L. To jest, proszę Państwa, przyrost energii potencjalnej, jaki uzyskaliśmy dzięki pracy sił zewnętrznych. No i teraz, proszę Państwa, co się stanie, jeżeli teraz chcemy policzyć pracę sił pola elektrycznego, czyli ten ładunek Q0 puszczamy swobodnie, on oczywiście przesunie się zgodnie po tej samej drodze, czyli on się po prostu przesunie wzdłuż linii sił pola i po tej samej drodze wróci do punktu, w którym zaczęliśmy gromadzić naszą energię potencjalną. Praca sił pola elektrycznego może być zapisana jako potencjał phi 1 minus potencjał phi 2, znaczy potencjał phi 1 razy phi 2 razy Q0. No inaczej jest to energia potencjalna w punkcie pierwszym minus energia potencjalna w punkcie drugim. No więc zapiszemy to w ten sposób, że potencjał w punkcie pierwszym to jest phi razy Q0 minus Phi minus delta phi razy Q0, czyli otrzymujemy, no phi nam się uprości, otrzymujemy, że praca wykonana przez pole elektryczne jest równe Q0 razy delta phi. <clears throat> Oczywiście obie te prace będą sobie równe. Możemy wobec tego przyrównać pierwszy wzór do drugiego wzoru i mamy, proszę Państwa, równanie, które możemy zapisać następująco. Minus Q0 razy E razy delta L jest równe Q0 razy delta phi, czyli przyrost potencjału na drodze delta L. No więc tak, Q0 oczywiście nam się upraszcza i mamy, proszę Państwa, z tego wzoru, że natężenie pola to się równa delta phi przez delta L. Widzimy, że natężenie pola jest proporcjonalne do przyrostu potencjału na danej drodze delta L. Im większe będzie przyrost potencjału na jakimś odcineczku delta L, tym większe w tym miejscu panuje natężenie pola. Taka zależność nosi nazwę, czyli pochodna pewnej wielkości skalarnej po wielkościach współrzędnych nazywamy taką pochodną gradientem. No i sobie teraz, proszę Państwa, od razu tutaj sformalizujemy, mianowicie gradient, definicja gradientu. Gradient pewnej funkcji skalarnej, czyli phi, tutaj potencjał jest funkcją skalarną. Jest to taka operacja różniczkowa, która pewnemu polu skalarnemu, bo rozkład potencjału jest polem skalarnym, przyporządkowuje pewne pole wektorowe. I w naszym wypadku operacja gradientu, znaczy zgodnie z tym naszym wzorem, gradient phi to się równa operator Nabla razy E ze znakiem minus, gdzie operator Nabla To jest oczywiście pochodna, to jest, przepraszam, tu jest błąd. To jest delta, tutaj jest oczywiście phi. Operator Nabla zastosowany na funkcję skalarną phi. No i teraz jak to wygląda w układzie współrzędnych kartezjańskich? Mianowicie minus i tutaj mamy poszczególne składowe. Mianowicie d phi po dx, phi od x, y, z po dx, to jest pierwsza współrzędna, d phi od x, y, z po dy to jest druga współrzędna i plus d phi od x, y, z po dz. I to jest trzecia współrzędna. Jeszcze raz inny zapis gradientu. No tutaj zostawiamy ten minus. No i wtedy mamy tak, d phi od x, y, z po dx razy wersor w układzie współrzędnych kartezjańskich i. No weźmy minus przed znakiem, przed nawiasem, plus d phi od x, y, z po dy razy j, to jest druga współrzędna, i plus d phi od x, y, z po dz razy wersor k. I to jest trzecia współrzędna. Jeżeli teraz tutaj, proszę Państwa, napiszemy, że natężenie pola to się równa gradient phi, to jest to, proszę Państwa, dla nas wzór, który bierzemy sobie w ramkę i tutaj stawiamy znak minus, czyli jest to, widzimy, że natężenie pola jest gradientem potencjału. No i teraz jakie są praktyczne aspekty tego wzoru? Jeżeli, proszę Państwa, mamy rozkład linii sił, rozkład potencjału w przestrzeni, to już nawet na podstawie obserwacji tego rozkładu możemy stwierdzić, czy w których miejscach jest większe natężenie pola elektrycznego. No tutaj taki przykład. Mamy Taki rozkład linii sił pola elektrycznego. Rozkład potencjału. Tu jest phi 1, phi 2, phi 3. I gdzie jest największe natężenie pola? Oczywiście, jeżeli te potencjały są w ten sposób, największe natężenie pola będziemy mieli tam, gdzie jest zagęszczenie, tam, gdzie jest duży przyrost, czyli tu jest E maksymalne. W tym miejscu mamy maksymalne natężenie pola, no bo tutaj przyrost potencjału jest największy. Widzimy też, że linie sił pola elektrycznego biegną od potencjałów o wyższej wartości do potencjałów o niższej wartości. No, przykład liczenia gradientu. Mamy, proszę Państwa, pewną funkcję skalarną i niech ta funkcja skalarna phi od x, y, z równa się 2xy kwadrat z do trzeciej. Oczywiście abstrahujemy, jest to jakaś funkcja skalarna, to niekoniecznie jest potencjał, bo prawdopodobnie taką funkcją nie wytworzy, nie ma takiego rozkładu potencjału, chodzi tylko o matematyczne pokazanie, w jaki sposób liczymy gradient funkcji phi. No więc gradient phi jest to wektor, jest to pewne pole wektorowe, które wygląda w następujący sposób. Mianowicie najpierw liczymy pochodną względem x i to jest 2y kwadrat z do trzeciej razy wersor i plus pochodna względem y, czyli to jest 4xy razy z do trzeciej razy wersor j i plus pochodna względem z, czyli to jest 6x y kwadrat z kwadrat i razy wersor k. Mamy policzony gradient phi. Przypominam jeszcze raz, operacja gradientu pewnemu polu skalarnemu, w tym wypadku tutaj mamy potencjał, rozkład potencjału, przyporządkowuje pole wektorowe. Jesteśmy gotowi w takim razie do pokazania równania Poissona i Laplace'a. Mianowicie równanie Poissona i Laplace'a są to równania różniczkowe. No zaraz przekonamy się, równania różniczkowe drugiego rzędu.
I w jaki sposób te równania wyprowadzamy? Mianowicie korzystamy z dwóch zależności. Pierwsze, z prawa Gaussa w postaci różniczkowej, czyli dywergencja wektora E równa się rho v przez epsilon 0. No i drugie wyrażenie, gradient potencjału równa się, może odwrotnie napiszemy, że E, natężenie pola, to się równa minus gradient phi. Z tych dwóch równań no, wstawiamy drugie równanie do pierwszego, czyli mamy operator Nabla razy operator Nabla razy phi, to się równa minus, no tutaj to podstawiliśmy w to miejsce, czyli minus zostaje sobie przenosimy go na prawą stronę, czyli minus rho v przez epsilon 0. No takie wyrażenie operator Nabla razy operator Nabla, żeby nie pisać tego jakoś jako Nabla kwadrat, to no, możemy to zapisać jako Laplacian, czyli albo jest to takie wyrażenie lambda do kwadratu, ale zapisujemy to w ten sposób i jest to Laplacian, operator Laplace'a rho v przez epsilon 0 ze znakiem minus. Ten wzór to jest, proszę Państwa, ten wzór, który tutaj biorę w nową ramkę, to jest równanie Poissona i ono dotyczy fragmentów przestrzeni, gdzie znajduje się ładunek elektryczny. Dla przypadku, gdy rho v jest równe 0, czyli w tych fragmentach przestrzeni, w których mamy rho v równe 0, otrzymujemy takie no, równanie, proszę Państwa, wydaje się, no, co to za równanie? Mianowicie Laplacian z phi jest równy 0. Niemniej to równanie no, ma swoje znaczenie i nazywane jest równaniem Laplace'a.
Równaniem Laplace'a. W przestrzeni, w tych fragmentach przestrzeni, gdzie nie ma ładunku, stosujemy równanie Laplace'a. Tam, gdzie są ładunki, obowiązuje nas równanie Poissona. Rozwiązaniem równania Poissona phi od x, y, z jest funkcja następującej postaci. Jedność przez 4 pi epsilon 0 całka po objętości v, rho v dv podzielone przez R. To jest, proszę Państwa, rozwiązanie równania Laplace'a. Jest to funkcja. Jeżeli byśmy sobie zajrzeli do wykładów, jednego z pierwszych wykładów, jest to po prostu funkcja opisująca rozkład potencjału, liczenie rozkładu potencjału metodą superpozycji przy znanym rozkładzie gęstości objętościowej ładunku. Jest to dla założenia, że potencjał w punkcie odniesienia nieskończoność równa się 0. Wtedy nie trzeba do tego równania żadnych stałych dodawać. Czyli przybieramy potencjał odniesienia w nieskończoności i tą wartość potencjału odniesienia wynosi 0. Równania potencjału, równania Poissona i Laplace'a służą do obliczania pól. W elektrostatyce istotne jest równanie Laplace'a. No i tutaj jako przykład takie zadanie. Mianowicie trzeba zaprojektować elektrodę do lasera typu T, to jest Transverse Excited Laser, czyli taki, który ma poprzeczne wyładowanie. Czyli chcemy uzyskać tutaj maksymalnie jednorodne wyładowanie w tym fragmencie przestrzeni. No bo tutaj mamy, jeżeli ktoś troszeczkę słyszał o laserach, to tu są zwierciadła. W momencie, gdy w plazmie powstanie wyładowanie, mamy tutaj impuls promieniowania laserowego. No tutaj wyzwaniem jest oczywiście uzyskanie równomiernej tej plazmy. Jeżeli ona nie będzie równomierna, no to nie będziemy mieli optymalnej wiązki laserowej. No i w jaki sposób takie zadania się oblicza? Mianowicie zakładamy potencjał na przykład plus 20 kV, potencjał górnej elektrody, potencjał drugiej elektrody jest 0.
No i metodą z równania Laplace'a, to są specjalne metody numeryczne, znajdujemy rozkład potencjału w tej przestrzeni, czyli takie powierzchnie ekwipotencjalne. Czyli tutaj mamy phi od x, y, z. To są te metody numeryczne są dosyć, na przykład metoda Monte Carlo. Jest wiele różnych metod do znajdowania z równania Laplace'a rozkładu tych potencjałów. No i teraz, znając rozkład potencjału, bardzo szybko liczymy natężenie pola elektrycznego. E to wiemy, że to jest minus gradient phi. I proszę Państwa, wiemy, jak wygląda rozkład natężenia pola. Jeżeli ten rozkład natężenia pola zapewnia nam jednorodne wyładowanie, no to mamy profil znaleziony. Najczęściej pierwsze przybliżenie no jest niedokładne, no trzeba zmienić delikatnie profil, no na przykład na taki. I znowu ponownie obliczamy ten profil i patrzymy, jaki jest rozkład natężenia pola. Oczywiście no, to zostało policzone, to jest tak zwany profil Rogowskiego, optymalny profil elektrod dla lasera z poprzecznym wyładowaniem, który zapewnia nam optymalną wiązkę laserową. No my w laboratorium mamy taki laser i to jest akurat niewielkiej mocy, on tylko no, przebija w impulsach żyletkę, przebija na przykład, także leci cieniutki impuls i pod światło można zobaczyć przebitą światłem żyletkę. Równanie Poissona i Laplace'a w tej i w tej postaci są wzięte w ramkę, wobec czego należy te wzory nauczyć się na pamięć. I jeszcze oczywiście rozwiązanie równania Poissona, czyli to wyrażenie. Przypominam, że to wyrażenie to jest takie samo jak rozkład potencjału liczony od rozkładu ładunków objętościowych. No i dziękuję za uwagę.